Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym vlogu, krótkim vlogu weekendowym. Mamy niedzielę, godzinę 11. Jesteśmy gotowi, zebrani. Zobaczcie, kto tutaj pędzi do mnie. <laughs> Byłem właśnie umyć Jeepa. Założyłem rano lampy nowe, zaraz Wam pokażę. Mamy piękną pogodę i jedziemy na objazdówkę wyspy. Dzisiaj nie chcę jechać w off-road, dlatego że Jeep wygląda, jakby wyjechał z salonu, więc nie chcę go wybrudzić. Ale mamy plan generalnie, żeby pozwiedzać południową część, czyli Panoi. Tam też chcemy iść do Nicki Beach, takiego beach clubu, jak będzie otwarty. No i ogólnie spróbujemy wejść do kilka jakichś innych resortów, zobaczymy, jak nam się to uda. Pewnie coś zjemy dobrego, pewnie wskoczymy gdzieś do basenu, pewnie będą jakieś fajne widoki, także serdecznie Was zapraszam na ten niedzielny, krótki vlog.
Oh damn, I feel like a hot shot. Got a red bustin' on me riding in a drop top. Do it for the fam, so I've been working nonstop. They done love the kid before the boy done even popped off. Lately I've been feeling like the top dog. I'm that nigga who be getting all the shots called. Now these bitches let me pull up, get my rocks off. I pull a litty, get it jumping like it's Chris Cross. Really on the big dog. Niggas they be hating, baby, put up too fly. And niggas they be faking, had to read between the lines.
No zobaczcie, zobaczcie, jak się prezentuje po kąpielach, opony nabłyszczone, a lampy przednie są takie kozackie, naprawdę jaram się nimi, wyglądają mega nowocześnie. Właśnie w ten styl chcę uderzyć. Do tego jeszcze mam kilka takich dodatków, które będę później zakładał i modyfikował, ale wszystko oczywiście z klasą. Wszystko, wiecie, w zdrowym rozsądku, żeby nie zrobić tego, wiecie, AliExpress. Mam zamówione już nowe felgi 20-calowe w kolorze takim miedzianym. Ładna opona wejdzie, taka jak w poprzednim Jeepie. Tutaj mam te dokładki też nowe, takie trochę szersze. I poza tym generalnie to jeszcze tylko lampy tylne tak naprawdę pójdą nowe, też już są, tylko czekam na oclenie. Pewnie jeszcze wymienię dodatkowo te lampy offroadowe i to jest tyle. Tu nie ma co więcej kombinować. Samochód jest naprawdę fajny, świeży, zdrowy. Także jedziemy.
Mamy pierwszy dłuższy przystanek na buziaki. Ojej. <laughs> Jesteśmy w Sweet Sister, tutaj w takiej kawiarni. Polecamy serdecznie, już tam w tej południowej części wyspy. Nasza mamcia kierowała jeepem. Jak ci się, Maksiu, jechało z mamą? Radzi sobie? Dobrze kieruje, prawda? Trochę inaczej, mówi, że musi się trochę przyzwyczaić, wiadomo. No, ale odważnie siadła, pojechała i coraz lepiej idzie. Może kiedyś będziecie odwozić jeepkiem do szkoły, kto wie, chciałbyś? Okej, <laughs> okej, super. No, ja wam zaraz pokażę, jak wygląda ta kawiarnia od środka. Sweet Sister Cafe, ale nie tylko cafe, bo też mają kuchnię. Ogólnie tu jest wegetariańska kuchnia całościowo, więc trochę nie w naszym klimacie, no ale czego nie, czasami oczywiście też warto. Bardzo ładnie, zielono i tak stylowo, jeśli chodzi o wystrój tej kawiarni. Dużo takich różnych ciekawych elementów, akcentów i mają też swój sklepik tutaj z naturalną, zdrową żywnością. Zobaczcie, jakie ciekawe czajniki z poprzedniej epoki. Właśnie o tym mówię, o tym wystroju. A w środku tutaj przetwory robią tutaj, widzę, że dziewczyny na bieżąco. Jakieś ciasteczka wegańskie, różne zapachy, przyprawy. No, także myślę, że jak ktoś z Was jest takim freakiem, co lubi takie rzeczy, to warto oczywiście tutaj zaglądnąć do tego miejsca. Oj, jaka żaba! Maksiu, popatrz, jaka żaba. Co ona tak ćwiczy? Jakieś tutaj jogę <laughs> ćwiczy. <laughs> Dobra jest wariatka, no. Fajne. Skąd oni te rzeczy biorą, no? Jakieś rękodzieła pewnie. A tu jest, co tutaj jest? Myszka. No. Jakieś ładne kubeczki na herbatkę. Także o, tak wam tutaj na szybko pokażę ten sklep Sweet Sister. Jak będziecie na wyspie, można odwiedzić, można skorzystać tutaj oczywiście z kuchni i przy okazji też coś sobie fajnego tutaj kupić jako pamiątkę. No, my mamy maczkę, znaczy zaraz będziemy mieć maczkę i zbieramy się, jedziemy dalej.
Skusiliśmy się na małą przekąskę. Jakoś tak dobrze tutaj energetycznie nam się siedzi. Tak sobie siedzimy, gadamy i tak mówię, a może byśmy coś zjedli, bo już 12. Ja sobie zamówiłem chicken wrapa. Kam, ty co zamówiłeś?
Sałatkę z parmezanem, ale zaskoczeniem są dla mnie krewetki. Nie były wymienione, tak, ale bardzo dobre.
W tempurze. O, ale tu taka porcja w ogóle, no.
Ogromne.
No, fajnie, ładnie to wygląda. No także życzcie nam smacznego. Kolejny przystanek na mapie. Jeździmy sobie tutaj pomalutku tymi dróżkami wąskimi, tak jak widzicie na przebitkach. Bardzo fajnie, super się jeździ, przyjemnie, pogoda sprzyja, rewelacja. Ogólnie jesteśmy zachwyceni w tym roku porą deszczową. I w ogóle jeżdżąc sobie tutaj właśnie z naszą kamerą 360, z której widzicie właśnie przebitki, doszliśmy do takiego wniosku, że zakładamy osobny kanał jeepsamui.com, taką już mamy domenę i ten kanał będzie stricte właśnie dla osób, które myślą o tym, żeby sobie pojeździć właśnie po wyspie i coś pozwiedzać, i będzie taką inspiracją właśnie z kamerą 360. Tam będziemy wrzucać filmy, takie długie filmy, godzinne, może dwugodzinne, w zależności od tego, ile będziemy, prawda, po tej wyspie jeździć. Wrzucimy jakąś fajną muzykę, tam nie będziemy nic opowiadać, tylko po prostu będzie sobie cały czas Jeep jeździł. My często korzystamy właśnie z takich kanałów, gdzie leci jakaś fajna muzyka, a w tle, prawda, są jakieś widoki super, czy na przykład ktoś chodzi sobie po jakichś miejscach, po prostu tak leci sobie w tle. Jest to takie wyciszające i ogólnie całkiem, całkiem fajne. Więc teraz mamy takie miejscówkę Italai Samui się nazywa. Jest to miejsce, które widzieliśmy już kilkukrotnie przejeżdżając tutaj w tej części wyspy, ale szczerze nie wiemy, co to jest, więc
I bardzo ekologiczne to na pewno.
ekologiczne miejsce. Chodźcie, chodźcie z nami, zobaczymy, odkryjemy go razem. Tu jest w ogóle taka kładka, która prowadzi przez te bagna. Tam jest jakiś goryl, jakaś małpa zrobiona z czegoś, z jakiegoś albo z kamienia, albo z jakichś desek, albo z jakiejś słomy. Nie wiem, co to jest dokładnie. Są tam ludzie na plaży, przy plaży właśnie, bo to prowadzi do plaży, tak mi się wydaje, więc jest otwarte. Tutaj jest też jakiś domek. Happy House się nazywa. Tak trochę dwuznacznie, <laughs> więc nie wiem, czy dobrze. A tutaj, zobaczcie, jest ta małpa wielka. Jakiś wiatrak. No ktoś tu miał jakiś pomysł, wyzbierał rzeczy różne z okolicy i zrobił sobie jakąś restaurację. No ogólnie działka fajna. O, kaczuszki są. To nie są kaczuszki, to są gęsi. Gęsi, gęsi. Gęś, gęś, gęś. Dobra. No to idziemy. Wszyscy nas tutaj witają, moi drodzy, na samym początku. Bardzo miło. Sawadee. Tak, idziemy sobie tutaj usiąść.
Ludzi jest sporo. Widać, że większość jest Europejczyków. Jest kawałek plaży. Piękna plaża, wow, zobaczcie. Ale miejscowa. No tutaj pierwszy raz jesteśmy, ale pięknie, no. Jaka ładna plaża, palmy. W jedną, w drugą stronę. Tutaj chłopaki się lansują, opalają. Tam jakieś... Tak, siadamy na kokosa, jasne, no. Dobra, no siadamy na kokosa. A i jesteśmy teraz w Nicki Beach. Właśnie wchodzimy do Beach Clubu. Ciekawy jestem, czy jest jakaś impreza. Muzykę słychać. Nie wiemy, czy jest jakaś wyjściówka, czy jakiś minimum spend. No, generalnie jesteśmy bardzo ciekawi tego miejsca. Tutaj jest też Sadika. Tutaj też pewnie jest jakiś hotelik, jakieś apartamenty. Jest też mała siłownia. Proszę? Tędy chodźmy, no zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo przyjemnie. To jest w ogóle na Lipa Noi. Zupełnie druga strona wyspy. Totalne odludzie. I zobaczymy, czy tutaj ludzie się dzisiaj bawią, czy jest jakaś impreza. Są też jakieś butiki. Fajnie, to jest też gdzieś na mojej checkliście właśnie, żeby w naszym beach clubie zrobić i butik, i właśnie małą siłownię, i masaże, i jakieś spa. No, Bardzo ciekawe, bardzo fajnie to wygląda, no. Trochę jest. Dobra, zapytaliśmy i okazuje się, że dzieci nie mogą wchodzić do Beach Clubu, ale poprosiliśmy, czy możemy ponagrywać, więc pani oczywiście bardzo chętnie powiedziała, że zapraszamy. 5 minut ponagrywamy, pokażemy wam tutaj, jak to wygląda. I ten młodzieniec wchodzi z nami. Tak? Za mały jesteś na imprezy jeszcze, co? <laughs> Ale zapowiada się ten Beach Club całkiem nieźle, no. No więc tak, tutaj jest restauracja główna. W restauracji oczywiście dzieci mogą być. No, a tutaj mamy imprezę. <laughs> Haha, nieźle. No, moi drodzy, tak się wyspa bawi. A ja nawet się nie spodziewałem, że taka tutaj impreza jest. No, grubo, grubo. Widzicie, jednak marka robi swoje. Jak jest Nicki Beach, to wszyscy wiedzą, czego się można spodziewać po imprezach. No, jedziemy sobie już w stronę domu i przejeżdżamy tutaj przez Nathon Pier, przez port i widzimy, że stoją dwa ogromne cruzy tak w oddali. I co ciekawe, w ogóle tutaj Koh Samui ma w planach budowę pełnowymiarowego portu właśnie dla cruzów, żeby te statki mogły wpłynąć tutaj głęboko, w sensie normalnie jakby do brzegu, a tak to muszą stać tam w oddali. Jest tak, że jakieś statki po prostu podpływają, zabierają ludzi, tutaj w porcie czekają autokary i te autokary wożą ludzi tutaj po wyspie, żeby sobie właśnie pozwiedzali. No, także mega. Widzimy właśnie taki dość duży ruch autobusowy dzisiaj na wyspie. Więc moi drodzy, na tym chciałbym zakończyć tego vloga. Dzięki, że byliście z nami. My jedziemy jeszcze do fryzjera. Później już do domu będziemy chillować. No i tyle. Tak spędzamy sobie pięknie niedzielę. Zapraszam na nasz nowy kanał o Jeepie, jeepsamui.com. Tak się będzie kanał nazywał. O, widzicie? Autokary wjeżdżają do portu. Jeszcze nie ma strony internetowej, jest w przygotowaniu.
Na pewno będzie wszystko odpalone w momencie, kiedy jeepy będą gotowe do wynajmu. Mam nadzieję, że do końca roku się z wszystkim wyrobię. Także jeśli będziecie chętni, żeby wynająć sobie naszego Jeepa, czy to na dni, czy to na godziny, czy na różne wyprawy, to oczywiście zapraszam serdecznie już dzisiaj jeepsamui.com. Wszystkiego dobrego, dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję i pamiętajcie o nowym kanale, tam też, żeby zasubskrybować. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.